Joanna Opozda nie ma łatwego życia. Po zażegnaniu rodzinnych konfliktów, na aktorkę jak grom z jasnego nieba spadła rzekoma zdrada, której miał się dopuścić Antoni Królikowski. Gwiazdorska para rozstała się jeszcze, gdy Opozda była w ciąży. Oboje starali się jednak jak najdłużej ukrywać te informacje. W końcu jednak sprawa wyszła na jaw i choć ojciec dziecka robi wszystko, co w jego mocy, aby zatuszować aferę, internauci są bezlitośni i nieustannie wytykają mu to, jak potraktował żonę. Pomimo trudnych przeżyć, Joanna Opozda stara się nie poddawać czarnym myślom. Aktorka skupia całą swoją uwagę na małym Vincencie. Widać, że zależy jej na tym, aby dziecko miało odpowiedni kontakt z matką. Korzystając z tego, że pogoda zrobiła się słoneczna, Opozda udała się na pierwszy dłuższy spacer z synem. Vincent podróżował ekskluzywnym wózkiem, który jest dość częstym wyborem wśród gwiazd. Na identyczny model w przeszłości stawiały między innymi Anna Lewandowska i Marina Łuczenko-Szczęsna. Wózek kosztuje aż sześć tysięcy złotych. Jego zaletą jest to, że gdy dziecko rośnie, bez problemu można go przerobić na spacerówkę. Opieka nad niemowlęciem potrafi wycisnąć z człowieka całą energię. Joanna Opozda znakomicie radzi sobie jednak z obowiązkami rodzicielskimi i pomimo natłoku zadań, znajduje także czas, aby zadbać o swój wygląd. Na pierwszym spacerze Vincenta aktorka prezentowała się fenomenalnie. Ubrała elegancki płaszcz w kratę i drogą torebkę od Y S L. Niestety nawet drogie dodatki nie były w stanie przywołać na jej twarzy uśmiechu. Widać, że aktorka bardzo przeżywa ostatnie wydarzenia. Nic dziwnego, w końcu w jej życiu zaszła prawdziwa rewolucja. Tymczasem Antoni Królikowski tryska energią i zapałem do działania. Gwiazdor pochwalił się dziś na Instagramie, że intensywnie pracuje. Aktor pojawił się na planie filmu o jakże wymownym tytule Porady na zdrady. Cóż, szybko nabrał dystansu do skandali ze swoim udziałem.